Do kraju tego, gdzie kruszynek chleba podnoszą ze ziemi uszanowanie dla darów nieba tęskno mi, Panie.
Do kraju tego, gdzie wino jest dużo, popsować nad gniazdo, na gruszy bocianie. Po polskim służę, tęskno mi, Panie.
Przybyli ułani Kuba Włodek na saksofonie. Wojny. Polska wykorzystała sprzyjającą sytuację międzynarodową i odzyskała niepodległość. Angelika Osiniak, Pierwsza Brygada.
O, żołnierska nuta, Legiony to ofiarny stos, Legiony to żołnierska buta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. Nie chcemy dziś od was uznania, ni waszych mów, ni waszych łez. Już skończył się czas kołatania, do waszych serc, do waszych kies. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy.
Nasz życia los na stos, na stos. Umieliśmy w ogień zapału młodzieńczy wiatr rozniecić skry dni życia swe dla ideału i swoją krew i marzeń sny. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los na stos, na stos.
Wiersz o
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Jak go zobaczyła, tak go pokochała, tak go pokochała. A to ból miłości swego opasała, a to ból miłości swego opasała. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. A dopóki płynie.
Ojczyzna to zwykłe słowo, a tyle znaczy.
Ojczyzna to jabłonie kwiatami obsypane i jaśny śpiew skowronka.
To odrzańskie i wiślane fale i mazowiecka łąka.
Ojczyzna to wsie, miasta, ulice i stadiony, i wszystkie polskie huty, i wszystkie polskie szkoły. To porty i okręty, i morza brzeg zielony. To zwykły dzień roboczy i święta dzień wesoły.
Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski, to miły dom rodzinny i matki oczy jasne.
Dziś zwracamy się z wdzięcznością myślą ku tym, którzy walczyli za ojczyznę i oddajemy im hołd. Maciek Włodek zagra hymn na klarnecie.